Cześć, witajcie, ja się nazywam Kamil Skubiszewski, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie trochę o mikrofonie DJI Mic 3, o zestawie combo, a w zasadzie porównamy go z jego poprzednikiem, a mianowicie z DJI Miciem 2. Powiem szczerze, że myślałem, że DJI Mic'i trójki będą tylko takim delikatnym, kosmetycznym zabiegiem ze strony DJI, czyli umieszczamy to, co jest w Micu dwójce, dajemy mniejszą bryłę, jak to w przypadku Miców mini, i mamy piękny, gotowy produkt. Ale prawda okazała się zgoła inna i nawet to, że nie mamy jacka w Micu trójce, nie powstrzymało mnie od tego, żeby na te trójki się przerzucić. Ale dlaczego? To o tym dowiecie się w tej recenzji. Zacznijmy sobie od wstępu. Jeśli jesteś osobą, która dużo kręci, nie wiem, na YouTube'a, dużo rolek, nawet podcasty, chociaż wiemy, podcasty muszą mieć te duże, pojemnościowe mikrofony. Natomiast jest to mikrofon bardzo wszechstronny. Mam na myśli akurat Mic'a trójkę, który mnie bardzo pozytywnie zaskoczył pod kątem tego, ile zmian jest w nim, porównując go chociażby do takiego DJI Mic'a dwójki i w ogóle się o tym nie mówi. W sensie naprawdę oglądałem trochę tych recenzji Mic'a trójki i to polskich kilka jest dosłownie i tych zagranicznych i mam wrażenie, że o najważniejszych funkcjach nawet DJI się nie chwali, które na przykład dla mnie, dla posiadacza Mic'ów 2, no były po prostu takim wyborem brać albo nie brać, nie? Jakby zdecydowałem się na Mic'a trójkę ze względu na te kilka funkcji, o których zaraz sobie powiemy. No i zacznę oczywiście od tego, że nie ma w nim jacka. Zacznę o tym na początku, żeby już później o tym nie mówić. I tak, dla niektórych jest to naprawdę duży problem. Jeżeli potrzebujecie podpinać mikrofon krawatowy do tego mikrofonu, taki zewnętrzny, nie wiem, robicie śluby i zależy Wam, żeby to wszystko było po prostu mniej widoczne, no to wtedy decydujcie się na Mic'a dwójkę. No tutaj, że tak powiem, nie ma innego wyboru. I w zasadzie ten temat mógłbym zamknąć, ale szczerze powiedziawszy, z perspektywy mnie jako użytkownika, nawet na ślubach czasami Mic'a dwójki, to ja wolałem mimo wszystko zamiast podpinać krawatówkę, wpiąć, włożyć ten mikrofon do kieszeni wewnętrznej, młodego chociażby, i wtedy ten mikrofon w ogóle nie był widoczny. Także tutaj temat jacka głównie jest to indywidualna kwestia każdego. Ja powiem szczerze, z perspektywy użytkownika Rode'ów wcześniej, wideomajków, Mic'ów dwójki, teraz trójki, chyba kilka razy się zdarzyło w moim życiu, że podpiąłem tą krawatówkę. W większości przypadków po prostu tego nie potrzebowałem. I na tym ten temat ucinam. Jeżeli chodzi o kolejne zmiany, nie będę tutaj opisywał konkretnej specyfikacji, chociaż jej nie unikniemy jak gdyby przy omawianiu nowych funkcji. Natomiast bardziej chcę Wam w luźnej formie opowiedzieć o tym, dlaczego, jeżeli stoicie przed wyborem, czy zmiany z dwójki na trójkę mikrofonów, czy kupna nowego, dlaczego wybrać po prostu Trójki. I nie mówię teraz tego z perspektywy, że nie wiem, bo tak fajnie, żeby DJI zarobił, tylko jakby to są moje mikrofony, zapłaciłem za nie z własnych pieniędzy i mówię to jako użytkownika tych mikrofonów, dlaczego ja po prostu wybrałbym te trójki. Przechodząc do tych najważniejszych kwestii. Nagrywanie w pętli. To kolejna funkcja, która dla mnie była być albo nie być. W DJI Micu 2 mamy 32 bity, mamy wewnętrzną pamięć, ale już zapętlania nagrań nie mamy. Co było już od drugiej generacji chyba Rode'ów, gdzie wtedy w ogóle to nagrywanie wewnętrzne, mam wrażenie, tak było wprowadzane do tych mikrofonów. Natomiast mamy 32 bity w dwójce, mamy nagrywanie wewnętrzne, ale nie mamy zapętlania nagrań i tylko 8 giga wewnętrznej pamięci, czyli nagrywamy tam w 32 bitach powiedzmy bodajże, nie wiem, paręnaście godzin. Ale szczerze powiedziawszy, ta pamięć mi się zapełniła i to wielokrotnie przy nagrywaniu dłuższych treści i za każdym razem zgrywanie tego backupu na komputer i okej, nie zawsze używałem tego backupu, żeby była jasność, ale jak sama nazwa wskazuje, to jest backup i fajnie, żeby on w ogóle był. I w przypadku trójek nie ma tego problemu. Po pierwsze, mamy bardzo dużą pamięć i włączenie nagrywania backupowego w 30... O, cześć Simbusiu. I po pierwsze, nagrywanie w 32 bitach backupu wiąże się z tym, że nie musimy się martwić, że coś tam nam umknie, bo mamy większą pojemność. W Micach trójce mamy bodajże 32 GB, co już daje nam ponad 40 godzin nagrań, tam 40 kilka, jeżeli nagrywamy tylko tą wersję 32-bitową, bo mamy też opcję nagrywania jakby dwóch wersji na wewnętrzną pamięć. No ale nagrywając tylko 32 bity mamy ponad 40 parę giga nagrań. No to ciężko naprawdę przerobić to, żeby z danego zlecenia po prostu to stracić, a jeżeli zapomnimy wykasować pamięć, no to mamy nagrywanie w pętli i najstarsze nagrania nam się kasują. Oczywiście możemy sobie to włączyć, ale możemy też wyłączyć. Więc już samo to nagrywanie w pętli to jest dla mnie game changer, bo ja nie muszę się martwić o to, żeby zgrywać te nagrania. Oczywiście ja zawsze je zgrywam, ale nie muszę się martwić o to, że ja nagrywam, nie wiem, godzinny podcast, a po 30 minutach nie zorientowałem się, że w sumie to pamięć mi się skończyła w mikrofonach i przez połowę nagrania nie mam na przykład backupu, a tak to po prostu nadpisze mi to najstarsze nagranie. Kolejną zmianą oczywiście na plus Mic'a trójki to jest jego wielkość. I no sami zobaczcie, mam je tutaj dwie na koszulce. Ten troszeczkę bardziej mi opina tą koszulkę, ten jednak no, zdecydowanie jest mniejszy, mniej widoczny i przede wszystkim nie obciąża tak naszej koszulki. Kolejną rzeczą sama budowa tych mikrofonów. Mamy tu chociażby tego klipsa, którego mamy możliwość obracania, czyli jeżeli mamy na przykład koszulę, to bez problemu do tej koszuli ten mikrofon możemy sobie po prostu bokiem wpiąć i z tym nie ma najmniejszego problemu. Dodatkowo tego klipsa możemy odczepić, wtedy mikrofon jest jeszcze mniejszy, podpinamy sam magnes, tak jak to w tym przypadku i on jest no, lżejszy, nie opina nam tej koszulki. Nie wiem jak to działa, bo Jak można zmniejszyć mikrofon i zrobić, żeby nagrywał on lepiej? No software'owo i tak to się na pewno odbywa. Natomiast on nagrywa lepszy dźwięk. On naprawdę jakościowo już jest coraz lepszy, bo w przypadku Mike'a dwójki miałem takie, że moje Rode dwójki były lepsze jakościowo, dźwiękowo, no powiem szczerze. Natomiast te były bardziej wygodne pod kątem tego case'a i tego wszystkiego. Natomiast te po włączeniu na przykład funkcji Rich, czyli takiej podcastowej barwy naszego głosu, którą właśnie słyszycie, mam wrażenie, że nagrywają dużo lepiej niż chociażby właśnie te Rode dwójki, czy no te Mike'i dwójki. Po prostu jest ta jakość dźwięku znacznie polepszona. Kolejną zmianą, która również może już nie jest takim game changerem, ale również wpłynęła na moją decyzję, a mianowicie automatyczny gain. I mamy tutaj dwie funkcje. Mamy to automatyczne dostosowanie głośności automatyczne i mamy dynamiczne. No i tutaj producent właśnie dziwnie to tłumaczy, bo mówi, jeden jest na koncerty, drugi jest do nagrywania wywiadów i to takie jest, nie wiem. Po prostu najprościej mówiąc, tryb automatyczny obcina nam, jeżeli coś jest za głośne, ale jeżeli coś jest za ciche, to nam tego dźwięku nie podbija. A mamy też tryb dynamiczny, z którego szczerze powiedziawszy ja najczęściej korzystam teraz, chociażby, i on, jeżeli mamy coś, mówimy za cicho, to on nasz głos podbije, a jeżeli mówimy za głośno, no to on nam go ściszy, czyli po prostu działa w dwie strony. Tak działa tryb dynamiczny w tych DJI-ach. I tak naprawdę ustawiamy sobie jedną głośność na aparacie i w zasadzie nic więcej nas nie interesuje, bo tutaj ten mikrofon sam sobie tą głośność reguluje. I oczywiście możemy sobie to wyłączyć, możemy manualnie sobie sterować tą głośnością, ale to działa na tyle dobrze, że to wyłącza nasze myślenie, czyli nie marnujemy czasu znowu na ustawienie dźwięku, czy na pewno jest dobrze, czy na pewno jest źle. Po prostu podpinam i działa. I ma to działać i działa. I ja nie muszę o niczym więcej myśleć. Nie muszę później myśleć o tym, żeby ten backup zgrywać, bo coś mi się nie nagrało. Tylko po prostu to działa. I o to chyba chodzi w tym sprzęcie, żeby on nam ułatwiał pracę, a nie ją utrudniał. Trzecia pozytywna zmiana już dla bardziej zaawansowanych użytkowników jest to możliwość wpięcia, sparowania na przykład z innym odbiornikiem i dołączenia kolejnych nadajników. Mamy tutaj bodajże chyba do 8 nadajników jednocześnie przy dwóch odbiornikach, więc no, możemy tutaj robić grubsze produkcje, więc jeżeli ktoś byłby taką funkcją zainteresowany, to jak najbardziej. Ja z tego nie korzystam, no bo chyba nigdy mi się nie zdarzyło aż takiej produkcji na 8 mikrofonów robić naraz. Natomiast jeżeli ktoś ma taką potrzebę, to te mikrofony również spełnią jego oczekiwania, chociaż wtedy myślę, że chyba innego sprzętu się używa, ale zawsze na papierze jakaś zmiana. Kolejna rzecz, aplikacja. I nie wiem dlaczego w dwójce nie było aplikacji, teraz ta aplikacja jest i możemy sobie bezpośrednio ustawiać pewne parametry z aplikacji, możemy sobie odsłuchiwać nagrania z aplikacji. Mamy też kolejną nowością jest timecode, który również możemy sobie włączyć bezpośrednio na odbiorniku, więc tych pozytywnych zmian, które już powinny być w dwójce, no pojawiły się teraz w trójce. Ten timecode chociażby jest bardzo ważny do po prostu idealnego synchronizowania dźwięku, ale też dodatkowo właśnie ta aplikacja, że nawet odsłuchać takie nagranie sobie możemy bez problemu, jeżeli tego potrzebujemy właśnie przez telefon. I tutaj powiem o plusie, ale też troszeczkę o minusie samej trójki. Mianowicie jednym z plusów jest budowa, czyli budowa tego, że możemy wszystko zmieścić bezpośrednio w case'ie ładującym, który również ładuje się szybko, bo w 5 minut on nam jest w stanie naładować mikrofony, które będą pracować 2 godziny, czyli mamy to jakieś tam szybkie ładowanie. Więc w skrajnych sytuacjach, gdy zapomnimy naładować mikrofonów, to jesteśmy w stanie to zrobić po prostu na szybko. Natomiast przede wszystkim budowa, czyli możemy wszystko zmieścić w jednym case'ie, nie musimy nosić tego wszystkiego. Case'a chowamy ładującego do torby takiej i tak naprawdę mamy cały set mikrofonowy. Ale też przy okazji case'a chciałbym pomówić o samej budowie i o minusach, bo powiem szczerze, jak dotykam sobie case'a od trójki, dotykam sobie case'a od dwójki, to szczerze mam wrażenie, że on jest bardziej plastikowy. Tu mamy, nie wiem, czy to jest aluminium, to jest na pewno twardszy plastik, zdecydowanie twardszy plastik. On jest, z trójki jest taki śliski, zwykły, taki kurczę chiński, najtańszy plastik. Natomiast w dwójce mamy taką strukturę, no ta struktura po prostu robi robotę i mimo że to jest, zakładam, pewnie ten sam plastik, tylko inna struktura, to ta struktura z dwójki naprawdę robi robotę i po prostu ta z trójki jest najzwyczajniej w świecie tańsza w dotyku i taka no, wydaje się to mniej porządne, jakby mi to upadło. Mam wrażenie, że to prędzej pęknie niż ten case z dwójki, chociaż mam nadzieję, że nie będzie upadać. I kolejnym minusem jest to, że w dwójce mieliśmy kabel Lightning i tak wiem, teraz już nowe iPhony nie mają Lightning już od modelu 15, natomiast no fajnie, że to był, a tutaj mamy już tylko C i teraz wiadomo, no producent to tak tłumaczy jak z wtyczkami do ładowania, czyli bądźmy bardziej eko, róbmy mniej tych wtyczek, ale jednak dużo ludzi nadal ma złącze Lightning i bo to jest po prostu oszczędność producenta, żeby tego Lightninga nie dołączyć. Mamy miejsce, możemy sobie dokupić ten kabel Lightning, w sensie tą przejściówkę Lightning do telefonu, ale oczywiście ona nie jest w zestawie i za to musimy sobie dodatkowo zapłacić. No tutaj taka głupia oszczędność na jednej przejściówce, no szczerze mogliby to już wrzucić do zestawu. No to jak jesteśmy przy budowie, no to jeszcze tutaj wychwalę znowu trójeczkę i znowu zmiana, o której w zasadzie nie słyszałem żadnych informacji, w zasadzie dwie zmiany, czyli o budowie samego odbiornika. Pierwsza zmiana, klapka na tył, która chroni nasze piny Przed po prostu uszkodzeniem to są te piny, do których wpinamy tą przejściówkę do telefonu chociażby. W trójce próbowałem ją otworzyć na siłę, tak jak w dwójce. Mówię, kurde, no zaraz nie wiem, o co chodzi, no chyba mi się to zacięło. Jak się okazało, no Polak nie przeczytał instrukcji. Z boku jest przycisk, który zwalnia nam blokadę i możemy sobie tą klapkę wysunąć, wręcz ona wypada, jeżeli klikniemy ten przycisk. I jest to mimo wszystko świetne rozwiązanie, bo nie mamy możliwości zgubienia tego plasticzku, on nam nie wypadnie samoistnie, chroni nam rzeczywiście te piny i mamy po prostu oddzielny przycisk od tego, żeby sobie tą klapeczkę zdjąć. Pierdoła, ale fajnie, że jest i że jest to przemyślane. I druga sprawa, która super, że jest, której wcześniej nie było w dwójce, a mianowicie w dwójce gorącą stopkę mieliśmy sztywną, nieruchomą i jeszcze z takiego plastiku, że wystarczyłoby mocniej pociągnąć, nie wiem, delikatnie o coś puknąć tym mikrofonem, co się oczywiście zdarza przy pracy, tym bardziej szybkiej, gdzieś tam reportażowej, i ten plastik mógłby nam się po prostu wyłamać. Natomiast w trójce ktoś w końcu przemyślał tą sprawę i mówi, ej no niektórzy to chyba w sumie w klatkach robią te filmy i jakbyśmy to wpięli do klatki, to nam się latało, wysuwało i nie było szans, to najwyżej do gorącej stopki, która ma te takie piny blokujące, moglibyśmy to wpiąć. Teraz w DJI Micu trójce odbiornik ma już tą gorącą stopkę ruchomą, możemy sobie klikać i teraz jeżeli wepniemy ją chociażby do takiej klatki, no to ona nam się tam rzeczywiście bardziej zblokuje. No i też mam wrażenie, jest taka jakaś trochę porządniejsza, że nie mam schizy, że zaraz mi się to wyłamie, po prostu jak delikatnie mocniej to skrzywię. Więc to na bardzo duży plus i kolejna zmiana, o której właśnie mówię, nikt nie mówi, nawet producent się tym nie chwali. A to mocowanie to naprawdę bardzo ważne, bo jak ja zobaczyłem to w dwójce, to mocowanie, to powiedziałem, ja pierdzielę, przecież ja to zaraz złamię na 100% przy moich umiejętnościach. No i trzecia już taka mniej istotna zmiana, tu mieliśmy kolorowego jacka do wpinania mikrofonu, teraz już mamy wszystko jednokolorowe, natomiast kabel jack, który jest dołączony w zestawie, jest przykręcany do naszego odbiornika, co też uniemożliwia po prostu wypadnięcie go jakoś gdzieś tam przez przypadek. Jak już tak zhejtowałem to, że nie ma przejściówki w dwójce, no to tutaj chociaż trochę pochwalę też Majki trójki, bo dołączają dwa deadcaty, czyli jeden taki czarny na powiedzmy to mniej wieczne dni, a drugi taki biały z innym włosiem, który ma służyć nam większemu odszumianiu, jeżeli mamy bardziej wieczny klimat. Więc tu na plus mamy więcej tych deadcatów, chociaż szczerze mam wrażenie, że to głównie i tak używa się jednych po prostu i tych samych najczęściej. Kolejna zmiana też na plus, a mianowicie odszumianie, które jest zbudowane w DJI Micu dwójce. To odszumianie było ok, chociaż szczerze powiedziawszy wolałem po prostu założyć deadcata, jeżeli jakiś szum się znowu pojawił, odszumić go sobie stricte już w postprodukcji, jeżeli mieliśmy gdzieś tam hałas dookoła. Natomiast no teraz już to działa lepiej, zdecydowanie lepiej, że mamy tam kilka trybów tego odszumiania.
I już mógłbym bardziej powierzyć temu sztucznemu odszumianiu, bo działa to po prostu lepiej. No i ostatnia już zmiana taka na plus, która również wpłynęła na moją decyzję, a mianowicie profile głosu, które są wbudowane w nasze nadajniki. A mianowicie mamy dwa profile, mamy, znaczy trzy w zasadzie, profil ten standardowy, mamy drugi profil Rich i mamy profil trzeci, który nie pamiętam jak się nazywa, ale ten profil trzeci ma nam podbijać najwyższe tony, wysokie dźwięki. Ten profil Rich, czyli takie niskie dźwięki, takie bardziej podcastowe brzmienie, niskie tony, większe basy i generalnie ma to brzmieć po prostu lepiej właśnie do takich wywiadów czy do takich filmików, jak chociażby ja teraz nagrywam. No i mamy profil naturalny, który nic nam nie zmienia. Ja na przykład jestem zwolennikiem nagrywania w trybie Rich w zasadzie wszystkiego, a backupowo dodatkowo w 32 bitach w tej standardowej ścieżce możemy sobie nagrywać na pamięć wewnętrzną i też na pamięć wewnętrzną możemy sobie wybrać, czy chcemy nagrywać tylko czysty dźwięk w 32 bitach, czy też chcemy troszeczkę tą pamięć zmniejszyć, czyli nie te 40 kilka godzin, tylko troszkę mniej i wtedy nagrywa nam audio automatycznie i w 32 bitach i dodatkowo w tym dźwięku już przerobionym właśnie na przykład na ten dźwięk bardziej podcastowy, czyli mamy dwie formy plików. Fajnie, że w nowej wersji DJI nam daje po prostu większe możliwości wyboru, większą swobodę, czego no, najzwyczajniej w świecie brakowało w dwójce, ale szczerze to nagrywanie w pętli w tej dwójce, bo wiemy, że nie wszyscy przerzucą się na trójkę chociażby przez tego jacka, no to mogli to dać DJI, zaktualizujcie ten odbiornik, dajcie aktualizację, która chociaż daje to nagrywanie w pętli, co to przeszkadza. Niektórzy będą mieli dwa zestawy i czasami z tego, czasami z tego. No dobrze, także jeżeli chodzi o zmiany, to wydaje mi się już jest większość, ale przede wszystkim skupmy się teraz na samym audio, czyli przetestujmy dźwięk. Mam podpięty jeden i drugi mikrofon. Co prawda mówię do Was teraz na tym trybie podcastowym, więc teraz cały czas to słyszeliście, ale teraz przełączymy sobie na dźwięk ten backupowy, który nagrywa mi się na jeden i na drugi mikrofon i będę go tak przełączał. Będziecie widzieć tutaj, czy mówię do Was z mikrofonu DJI Mic 3 czy z DJI Mic 2. W takich 32 bitach nagrany i zobaczycie po prostu, który z tych dźwięków jest lepszy. Jeśli podróżujesz w grupie, staraj się przekazać swoją wiedzę i umiejętności survivalowe innym uczestnikom wyprawy, zanim jeszcze wydarzy się katastrofa. Dopilnuj, aby każdy, choćby w podstawowym zakresie, miał świadomość działań, które należy podjąć w sytuacji krytycznej. Jeśli podróżujesz w grupie, staraj się przekazać swoją wiedzę i umiejętności survivalowe innym uczestnikom wyprawy, zanim jeszcze wydarzy się katastrofa.
Dopilnuj, aby każdy, choćby w podstawowym zakresie, miał świadomość działań, które należy podjąć w sytuacji krytycznej. Jeżeli chodzi o testy zasięgu, to tak, on ma lepszy zasięg, ma 5 GHz, ale tylko w pomieszczeniach ze względu na przepisy, a nie 2,4 GHz. Możemy sobie to włączać, wyłączać. Natomiast no nie będę Was takimi szczegółami zanudzać, bo testy zasięgu są wszędzie i tak tyle, co deklaruje producent, to one spełnią tych testów zasięgu. Będzie to kilkaset metrów, ale no realnie, szczerze, no kto z nas skorzysta na takim obszarze z tych mikrofonów? No jeśli jest ta jedna osoba, która ogląda ten filmik, no to spokojnie, tyle ile deklaruje producent, tyle te mikrofony tego testu spełnią. Więc takich testów szczegółowych zasięgu nie będziemy robić. Usłyszeliście dźwięk, usłyszycie o zmianach, które mogą wpłynąć na Waszą decyzję zakupową, czy kupić dwójki, czy trójki. W mojej ocenie, jak miałbym to podsumować i stał przed wyborem na pewno mikrofonów, no to zdecydowanie kupiłbym trójki. Jeżeli stałbym przed wyborem i nie miał żadnych z tych mikrofonów, to tutaj myślę, że nie ma co zwlekać. Dwójki bodajże kosztują chyba teraz 1100 zł, trójki 1400 jakoś. Natomiast no, są teraz dobre promocje, możemy za 1200 zł już wyhaczyć w zestawie combo i myślę, że jak najbardziej w tej cenie będziecie w stanie coś znaleźć. Natomiast jeżeli już jesteście posiadaczami jakichś innych małych mikrofonów, nieważne czy to DJI Mic dwójki czy inne, no to musicie się po prostu zastanowić, czy te funkcje, które oferują na Mike'i trójki i to, że nie mają tego jacka, Wam nie przeszkadza. No musicie się po prostu zastanowić, czy te funkcje, nowe funkcje, które nam oferują te mikrofony, po prostu są dla Was takim game changerem, że muszą być i nie wyobrażacie sobie pracy bez nich. No w moim przypadku to było przede wszystkim nagrywanie w pętli, jak mam być szczery, nowe funkcje i ten automatyczny gain, który zdecydowanie robi robotę i bardzo ułatwia mi tą pracę, bo naprawdę zapominam, dźwięku już nie ustawiam w aparacie, jakby po prostu to działa. Bardzo Wam dziękuję za ten odcinek. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania tego filmu. Każda subskrypcja mnie bardzo motywuje do nagrywania, a tej motywacji troszeczkę brakuje, więc zachęcam jeszcze raz. Odsyłam Was do innych moich filmów tutaj w karcie i zapraszam do następnych recenzji. Dzięki bardzo, cześć.